że czasami różne kwestie, które wiążą się z zaburzeniami odżywiania, będą dotykały wcześniej sytuacji, które będą odnosiły do wykorzystań seksualnych, w tym do gwałtu. I sposobem tej kobiety na to, żeby jakoś poradzić sobie z traumą doświadczenia wykorzystania seksualnego, kiedy była małoletnia i pochodziła z biednej rodziny, bardzo biednej rodziny, było właśnie to, żeby stać się nieatrakcyjną, czyli też zabezpieczyć się przed potencjalnymi agresorami. Bardzo ciekawe takie stadium intymistyki, też pozwalające zobaczyć takie niuanse związane właśnie z ciałem otyłym i z tym, jak się z tym ciałem żyje. Więc tutaj zostawiam taką inspirację i też zdjęcie autorki. Można sobie w ogóle obejrzeć z, z takiej albo słabej relacji, głównie z matką, albo właśnie nawet jej braku, nie?
Właśnie
I też można spojrzeć na te fenomeny anorektyczne w taki sposób, że jednak jest to pewien rodzaj regresji, tak? Czyli takiej właśnie próby stania się osobą słabą, zależną, taką, którą trzeba się opiekować. Czasami jest to wyraz takiego wołania matki i zawsze no, warto gdzieś tam mieć też to z tyłu głowy, takie pytanie, dlaczego dany podmiot chce doprowadzić swój organizm do tego, że będzie konieczne to, żeby się nim opiekować, nie? To są właśnie takie, mm, takie rzeczy, które fajnie jak, jak w tym procesie się pojawiają gdzieś tam potem w mówieniu pacjentów po odpowiedniej zachęcie. No i potem właśnie to jest też to, o czym mówię. Czyli